Wiewiórki i bobry, dzień dobry. No i witam was z Polski. Ci, którzy śledzą mój kanał, 2,5 roku temu widzieli, jak przeszukiwałem dno tego stawu, jego wówczas jeszcze nie było. Dziś już jest, już tam nie poszukamy, chyba że w woderach i z sitem. No ale za to lecimy tam za płotek na poletko. Lecimy, pierwsze spotkanie z polskim polem, nie mogę się doczekać. Tamto pole przeszukałem wielokrotnie, więc niewiele się po nim spodziewam. Aczkolwiek pierwszy raz w tym roku, pierwszy raz od długiego czasu w Polsce. Trzymajcie kciuki. Tutaj ja z moim młodym pomocnikiem, Gabiś mi pomaga, wykopaliśmy guzik arsenowy, czego mi bardzo w Anglii brakowało. A tutaj na polach pod Lubaniem te guziczki sobie leżą. Jak go oczyszczę, pokażę lepsze zdjęcie, ale już jest radocha. A mój mały pomagier poszedł do domku, a mi tym razem wyskoczył ołowiany pocisk. Ołowiany pocisk, przede mną piękna panorama Lubania. Karkonosze i góry Izerskie schowały się w pokrywie chmur. No niestety, niestety ogranicza to nieco widoczność, ale wykrywacz świetnie widzi, co jest pod ziemią i mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakiś sukces, przynajmniej fenik. Jakiś one penny nam wyjdzie. No i właśnie nadeszła ta wiekopomna chwila. Po tylu latach niekopania w swojej ziemi, bo to minęło ponad 2,5 roku od ostatniego zanurzenia szpadla, jest monetka. Jest monetka, dziesiąteczka, to jest chyba cesarstwo, ja nie jestem pewny, bo nie widzę drugiej strony. A szczerze mówiąc, już pozapominałem, jakie te litery mają krój. Jakie te litery mają krój. I ciągle w tle piękny Lubań. Ale jest radocha, mówię wam. Niech to będzie cesarstwo. Chciałbym sreberko, oczywiście chciałbym sreberko od razu na rodzinnej ziemi wyciągnąć, ale jak to mówią, pieprzyć ogonek, pieprzyć sreberko. Jest okrągłe, jest z moich terenów. Zarypiście. No i jest kolejna krągłość. Bladego pojęcia nie mam co to, bo nieczytelne, zarośnięte. Ale okrągłe, okrągłe. Okrągłe z polskiej ziemi. No powiem wam, straszna frajda, straszna frajda kopać tutaj i znajdować nawet takie pierdoły. Zupełnie, zupełnie inna jakość, inna.
Rozumiecie, to gra w sercu. To gra w sercu. Nie wiem, co mam, nie mam pojęcia. Umyję, doczyszczę, może odczytam, może wstawię jakieś zdjęcie, jeżeli to będzie czytelniejsze. No ale jest stąd, jest z tego kraju. Kurczę, cieszę się. Ha! Ha, moi drodzy, jest polska kulka muszkietowa. Znaczy nie polska, bo te tereny należały raczej przez większość historycznych dziejów do Prus. To są Łużyce. <coughs> Przepraszam, kaszel. To są Łużyce. No ale sami rozumiecie. To nie angielska kulka muszkietowa, to jest kulka muszkietowa z kontynentu, z Europy. Moja kulka muszkietowa z mojej ziemi. Niesamowite. Jest kolejna krągłość. Tym razem nie wiem. To jest zajechane jak koń po westernie. Raczej na monetkę mi to nie wygląda. Za duża średnica, za cienka blaszka. Nie kojarzę monet w tym wymiarze, w tej ziemi. Natomiast tutaj z jednej i z drugiej strony są jakieś dziwne rzeczy napawane. Wydaje mi się, że to mogła być jakaś wpinka kiedyś dawno, ale okres świetności ma zdecydowanie za sobą. Aczkolwiek zdecydowanie krągłość. Krągłości wszystkie bardzo chętnie przyjmuję. Chmurzy się, 3 godziny na polu minęły. Powiem wam, trudno mi się mówi, bo to pokażę na kolejnym filmiku. Używam innych słuchawek do Deusa. Wykonuje je mój kolega Rysiek. No, na razie bardzo pozytywny odbiór. Pokażę je wam przy okazji, opowiem wam o nich troszkę więcej. Nie wiem, może ktoś się zdecyduje skontaktować z Rysiem, jakiś deusiarz, bo słuchawki wydają mi się niezmiernie wartościowe i bardzo sympatyczne. Ale o tym kiedy indziej. Ja już powoli będę schodził, chmury na horyzoncie, dziś padało sporo i chyba jeszcze popada. Także wędruję do bazy, tam do czarnego daszku, przebieram się, jadę do domku. Jednak pole nie puszcza. Jest jeszcze 50, taka trochę zwichrowana. Mi to na Weimarka patrzy. Z tego co pamiętam, one tak wyglądały. Nie wiem jaki rok, ale to ten osad z niej schodzi. Być może będzie umiarkowanie czytelna, także jest kolejny powód do radochy. Aluminium, aluminium. Liczyłem na to, że na pierwszym wypadzie wyciągnę złoto Weimaru. To by było bardzo grubo, ale i tak jest nieźle. Kolejna krągłość do kolekcji, jeszcze PRL-ka brakuje mi, żeby tak zakończyć z przytupem. Ale kawałek pola jeszcze ciągle przede mną. Nadzieja umiera ostatnia.
Mistrz, mistrz, jest po prostu mistrzostwo, kochani. Jest mistrzostwo, jest PRL, pyryly. Nie wiem, co to, bo po wielkości nie poznaję już po tylu latach. Przypuszczam, że 20 groszy aluminiowe. Nie wiem, ale to się doczyści, to sprawdzimy w domku, wjedzie zdjęcie. A ja jestem bardzo happy. Nie było sreberka, było to, co było. Dla tych z was, którzy szukają w Polsce. Moje fanty są śmieszne, ale dla mnie to jest taka zacna historia, taki kawał ubawu, aż mi się ręce trzęsą, uwierzcie. Łapy mi się telepią, jestem szczęśliwy. Wykonałem normę Lonnego, są pewne 4 monety, okrągłe blaszki nie liczymy, no ale jeżeli wlazłeś między wrony, musisz krakać jak one. Ja całkiem happy, coraz bliżej do domku, może jeszcze coś wyjdzie, ale już nawet nie chcę. Nie chcę, żeby wychodziło. Chyba że złoto Weimaru, żeby zamknąć taki, nie wiem, epizod poszukiwawczy. Pierwsze kopanie w Polsce. Jest PRL. Są jakieś fenole, jest kawał szczęścia. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Pewnie jeszcze nie raz się pokażę, bo pojawiło się kilka możliwości, więc coś tam w Polsce pokopiemy. Pozdrawiam gorąco, niech moc was nie opuszcza, niech pozytywny nastrój będzie z wami. Najlepszego. No i widzimy się za kilka dni. Hej, hej, pa, pa.